Marek Sadowski, trener Lublinianki. Panie trenerze, proszę przyjąć gratulacje.
Dziękuję.
12-1. Pamięta pan taki wynik w swojej karierze piłkarskiej i trenerskiej?
Powiem szczerze, że nie pamiętam. Kiedyś w trampkarzach młodszych zdarzały się, że Lublinianka że wygrywaliśmy, natomiast w seniorskiej piłce nie.
Tyle bramek Lublinianki. No gracie efektownie, ale i bardzo skutecznie. No 12 goli, no to niewyobrażalna liczba jak na mecz piłkarski.
No cieszę się bardzo, tak jak mówię, trenujemy, dużo pracujemy na treningach. Mam zdolnych zawodników, troszeczkę ich poustawiałem i no, cieszę się, że takie są wyniki.
Takich napastników, jakich ma pan w zespole, Erwin Sobiech 11 bramek, Łukasz Grąba 9, no chyba mógłby pozazdrościć każdy szkoleniowiec.
Tak, to prawda, z tym, że na tych dwóch napastników pracuje cały zespół i no nie czarujmy się, i boczni pomocnicy, i obrońcy pracują po to, żeby Łukasz z Erwinem strzelali.
Panie trenerze, Lublinianka ma już w dorobku blisko 30 goli w 5 meczach. Tego się chyba nikt nie spodziewał.
Tak, nikt się nie spodziewał, że stworzymy taki zespół. Na początku troszeczkę było przepychanek. Część zawodników Lublinianki odeszło, ale tak jak mówiłem, połączenie doświadczenia chłopców z Lublinianki z młodością, z fantazją tych, którzy trenowali w Wieniawie, dało pożądany efekt.
Do końca sezonu chyba będziemy nie pytać już Lublinianka, czy wygra mecz, tylko w jakim stosunku, czy strzeli więcej niż 5, 10, a może nawet 15 bramek.
Nie, ja się tym nie ekscytuję. Po prostu chciałbym wygrywać, czy to będzie jedną czy dwoma bramkami. Ja myślę, że zwycięstwo 3-2 w Huczwie bardziej cieszy nas od tak wysokiego dzisiaj, bo wyszliśmy z głębokiego dołka, przegrywaliśmy 2-0 i na ciężkim terenie wygraliśmy. Takie mecze budują i to było widać dzisiaj.
Lublinianka pokazała charakter w środę.
Pokazała charakter, powoli chłopcy się cementują, bo ja to obserwuję troszeczkę z boku. Oni już wcześniej mówili, że już jest atmosfera. Nie, ta atmosfera się w szatniach się robi zawsze podczas meczu, po meczach, w trakcie meczów i tutaj zaczyna się robić.